W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, w jaki sposób uporać się z usterką blokującej się lub stawiającej opór tylnej wycieraczki w B M W E dziewięćdziesiąt jeden. Otwieramy tylną szybę, następnie za pomocą płaskiego śrubokręta wyciągamy dwie zaślepki, a następnie kluczem nasadowym numer dziesięć odkręcamy znajdujące się pod nim nakrętki. Po tej czynności zdejmujemy plastikową osłonę. Kolejnym krokiem jest odchylenie końcówki wycieraczki tak, aby dostać się do śruby przytwierdzającej wycieraczkę do szyby, a następnie kluczem numer trzynaście odkręcamy nakrętkę. Gdy to już zrobimy, łapiemy za dłuższą część wycieraczki, a następnie odginamy ją i poruszamy w górę i w dół, aż wycieraczka zejdzie z mocowania. Ponownie bierzemy klucz do ręki, tym razem numer dwadzieścia cztery i odkręcamy kolejną nakrętkę. Teraz płaskim śrubokrętem ściągamy zawleczkę i zdejmujemy podkładkę. Poruszając cały trzpień w prawo i w lewo wyciągamy go z mocowania. Gdy już to zrobimy, należy wszystko oczyścić i przesmarować. Po tej czynności wszystko składamy w odwrotnej kolejności.
Dziękuję i pamiętajcie o dzieleniu się swoimi naprawami w postaci przesyłanych filmów.